Stadion. Miejsce, gdzie spełniają się marzenia i rodzą zwycięstwa. Za kulisami każdego sukcesu stoi ciężka praca i nowoczesne technologie. Dziś opowiemy Wam historię jednej z takich innowacji – pompy ciepła, która zmieniła oblicze szatni piłkarskiej.
Jesteśmy na stadionie klubu Ava Grądy. Klub funkcjonuje od wielu lat i była potrzeba, aby po modernizacji płyty boiska, która odbyła się kilka lat temu, żeby wybudować nową szatnię, ponieważ szatnia była w starym budynku kółka rolniczego, były to bardzo złe warunki. Przymierzaliśmy się przez kilka lat na, na wybudowanie, ale zawsze był problem z pozyskaniem pieniędzy. Zrobiliśmy projekt i udało się pozyskać pieniądze z Ładu Polskiego w kwocie prawie osiemset pięćdziesiąt tysięcy i za kwotę dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy został wybudowany budynek.
W szatni, gdzie piłkarze regenerują siły i przygotowują się do rozgrywek, zainstalowana została nowoczesna pompa ciepła.
Inwestor dokonał najkorzystniejszego wyboru zapewnienia ośrodkowi sportowemu odpowiedniej ilości ciepła, a przede wszystkim ciepłej wody użytkowej, niezbędnej dla y, klubu sportowego.
Podstawą systemu jest pompa ciepła GeniaAir Split o mocy siedem kilowatów i kocioł gazowy Thelia Condens. Jak zbudowano cały układ?
W tej maszynowni mamy pompę ciepła typu split, kocioł gazowy, zbiornik pięćsetlitrowy, zasobnik buforowy, grupę pompową, jedna z podmieszaniem, jedna bezpośrednia. Yy, posiadamy tutaj moduł R E D trzy oraz sterownik MiPro. Do zbiornika została dołożona grzałka na potrzeby dogrzania ciepłej wody użytkowej w razie mm, nagłego, bardzo dużego jej poboru. Instalacja jest w całości nowa. Jest tutaj zamontowane na całym obiekcie ogrzewanie podłogowe. Dodatkowo są zamontowane trzy grzejniki.
Wykorzystanie układu hybrydowego na tej inwestycji nie jest przypadkowe.
To innowacyjne rozwiązanie jest najbardziej energooszczędnym i ekologicznym układem, albowiem pozwala nam czerpać y, ciepło z powietrza, jak również w momentach szczytowego zapotrzebowania z kotła gazowego. Wykorzystanie dwóch technologii marki Saunier Duval daje nam całkowicie bezobsługowy i komfortowy układ dla klubu sportowego.
Fakt, że takie rozwiązanie zainstalowano w szatni piłkarskiej, pokazuje, że odnajdzie się ono w wielu innych lokalizacjach.
Instalacja ta jest nowoczesna, kompaktowa.
Jednostki do obiektów domowych mogą zmieścić się w obudowie lodówki. Przeznaczenie tej szatni jest pod klub piłkarski, czyli ona będzie prawdopodobnie użytkowana od maja do września, wtedy kiedy trwa jakby sezon piłkarski. Więc to C O P będzie dosyć wysokie i sprawność pompy będzie duża.
Nowoczesna technologia i sport idą dziś ręka w rękę. To tylko jeden z przykładów, w których nasze urządzenia mogą wspierać sportowców w dążeniu do sukcesu. Z dumą dostarczamy rozwiązania, które nie tylko dbają o środowisko i portfel, ale również wspierają w codziennej pracy. Jedno nas łączy. Pasja do tego, co robimy.